Dzień dobry, nazywam się Jakub Skałecki i reprezentuję firmę Pomogę, bo mogę. E, Przedstawię Państwu teraz, e, w jaki sposób postępować z osobą nieprzytomną, e, u której nie stwierdziliśmy obecności e, oddechu. E, Przedstawię też kwestie związane z trzema krokami, o których mówił Konrad. E, Bezpieczeństwo własne najważniejsze, zadbaliśmy o bezpieczeństwo miejsca zdarzenia, zakładamy rękawiczki, rozglądamy się, czy jest bezpiecznie, podchodzimy do osoby poszkodowanej, sprawdzamy, e, czy jest przytomna. Halo, otwórz oczy, słyszysz mnie? Osoba jest nieprzytomna, nie reaguje. E, Przystępujemy do sprawdzenia oddechu. Przez udrożnienie dróg oddechowych kładziemy jedną rękę na czole, e, trzy palce na części twarde żuchwy, odginamy głowę do tyłu, przykładamy policzek do ust i nosa osoby poszkodowanej i sprawdzamy oddech przez dziesięć sekund. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. W ciągu dziesięciu sekund powinniśmy usłyszeć minimum dwa oddechy. To będzie znaczyło, że osoba poszkodowana oddycha. Jeżeli będzie tych oddechów mniej, będzie to jeden oddech lub nie będziemy pewni, czy ten oddech słyszeliśmy, traktujemy taką osobę jako osobę, która nie oddycha. Następnym krokiem będzie wezwanie pomocy. Jeżeli jesteśmy sami, wykonujemy połączenie na numer alarmowy sto dwanaście, informując dyspozytora medycznego, w jakim miejscu się znajdujemy, co się wydarzyło i co obecnie dzieje się z osobą poszkodowaną. Ważne jest też to, żeby powiedzieć, czy tych osób poszkodowanych jest może więcej, może są trzy osoby. Wtedy dyspozytor medyczny będzie wiedział, ile zespołów ratownictwa medycznego zadysponować do miejsca zdarzenia. Następnym krokiem, jeżeli stwierdzimy, że osoba jest nieprzytomna i nie oddycha, jest podjęcie resuscytacji krążeniowo-oddechowej. W tym celu rozpinamy sobie odzież, uwidaczniając klatkę piersiową. Przejdziemy do uciskania klatki piersiowej. Miejsce ucisku klatki piersiowej wyznaczamy poprzez e, znalezienie klatki piersiowej osoby poszkodowanej i przykładając rękę do mostka osoby poszkodowanej dokładnie na środku klatki piersiowej, zaplatamy jedną rękę na drugą, blokujemy ręce w łokciach i wykonujemy trzydzieści uciśnięć w takim tempie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Następnie udrażniamy drogi oddechowe, zatykamy nos, rozchylamy usta i swoimi ustami szczelnie obejmujemy usta osoby poszkodowanej, wykonując dwa oddechy. Oddech musi trwać jedną sekundę, nie dłużej, nie ma to być dmuchanie balona, e, ma być to oddech e, skuteczny. Po wykonaniu dwóch oddechów przystępujemy ponownie do uciskania klatki piersiowej. Przykładamy rękę do mostka osoby poszkodowanej na środku klatki piersiowej, zaplatamy jedną rękę na drugą, blokujemy rękę w łokciach i uciskamy klatkę piersiową trzydzieści razy. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. jeden, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Następnie udrażniamy drogi oddechowe, zatykamy nos, rozchylamy usta, wykonujemy dwa oddechy ratownicze, które trwają jedną sekundę każdy oddech. Szanowni Państwo, czynności te wykonujemy do momentu, kiedy albo osoba poszkodowana zacznie oddychać. W jaki sposób stwierdzimy, że ta osoba poszkodowana zaczęła oddychać? Ano w taki, że przede wszystkim pojawi się odruch połykania. Zobaczymy, że ta osoba przełyka ślinę. Kolejna rzecz, która będzie nam mówiła o tym, że ta osoba poszkodowana odzyskuje oddech, to jest kaszel, odruch kaszlu, który się pojawi. Kolejną rzeczą może być wydobywanie się od osoby poszkodowanej niezrozumiałych dźwięków, pojękiwanie. To też będzie świadczyło o tym, że u osoby poszkodowanej wraca oddech. Oczywiście taka osoba może też zmienić kolor, zabarwienie swojej skóry. Z osoby, która była sina, blada, zacznie się ta skóra nam ładnie zaróżawiać. Taka osoba zacznie też, też się poruszać, może zacząć wykonywać jakieś ruchy rękoma, nogami. Kolejną rzecz, w którym, kolejną sytuacją, w której możemy przerwać resuscytację krążeniowo-oddechową, jest to wyczerpanie nasze, czyli jeżeli będziemy wykonywać te czynności tak długo, że po prostu stwierdzimy, że nie mamy już więcej siły, musimy przerwać te czynności, ponieważ za chwilę będziemy na tyle zmęczeni, że sami będziemy potrzebować pomocy. Możemy stracić przytomność, wtedy nam już niestety nikt nie pomoże. I kolejna sytuacja, w której przerywamy uciski klatki piersiowej i resuscytację krążeniowo-oddechową, to jest przybycie na miejsce zdarzenia zespołu ratownictwa medycznego. I uwaga, najważniejsze jest to, żeby nie przerywać tych czynności w momencie, kiedy będziemy słyszeć w oddali, że jedzie jakiś samochód na sygnałach świetlnych i dźwiękowych, bo to może być inny pojazd, może to być policja, straż pożarna, która jedzie do innego zdarzenia, może to być też karetka, która jedzie do innego zdarzenia. Tylko w momencie, kiedy przyjdzie do nas członek zespołu ratownictwa medycznego i powie, że przejmuje od nas osobę poszkodowaną, zakończamy nasze czynności.